Tak więc, kochanie, dziękuję Ci bardzo za to pyszne śniadanko. Mm, niestety dzisiaj już się nie zobaczymy. Mam kilka spraw do załatwienia, wiesz, tam takie sprawy biznesowe. A, okej, okej, tak wiem. Ostatnio zauważyłam, że bardzo dużo pracujesz i coraz częściej wyjeżdżasz. Tak, tak, muszę pozałatwiać kilka spraw. Mm, może nawet nie będę miał jak się dzisiaj odezwać. Bank, klienci i takie tam sprawy. Tak więc dzięki wielkie, do usłyszenia, pa! O, to ty? Znowu się spotykamy. Żadna przyjemność. No, idę właśnie odwiedzić moje dzieci. No dalej, dalej, zjeżdżaj tą windą na dół. Oh, znowu musiałem się z nim minąć, ja tak go nie cierpię. Chciałem tylko wpaść na chwilę do Kaśki. Jest może w domu? Hmm, trzeba było zadzwonić wcześniej albo się z nią umówić. Kaśka poszła do Gośki, nie ma jej od rana. Prawdopodobnie spędzi tam cały dzień. A ty już się tak nie złość na tego Jakuba. Będziesz musiał się przyzwyczaić, że po rozwodzie układam sobie życie na nowo. I to, że tobie to przeszkadza, nic mnie to nie obchodzi. Ty pierwszy to zacząłeś. Ty pierwszy sobie kogoś innego znalazłeś i nawet nie chcę już o tym myśleć. No dobrze, dobrze, tylko w sumie dobrze, że jesteśmy razem. Sami, mm, bez Kaśki i Mikołaja, bo muszę ci powiedzieć, że ten Jakub to jakiś podejrzany typ. Tak, jasne, wiem, już raz to słyszałam. I się wściekam, gdy tylko tak mówisz. Wiem, że jesteś zazdrosny, że sobie układam życie, bo chyba myślałeś, że do końca życia już będę sama, gdy ty mnie zostawiłeś. A tutaj ząg. No, nieprawda, znalazłam sobie nową miłość. Ale nie, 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 nie. Mi chodzi o to, że on naprawdę jest jakiś podejrzany. Widziałem go z jakąś dziwną teczką ostatnio w banku, z jakimś podejrzanym typem. Jakby się wymieniali pieniędzmi. Podpytałem tu i tam i okazało się, że bardzo często tam bywa z jakimiś podejrzanymi ludźmi. Czy ty jesteś nienormalny? Ty go śledzisz? Ty jesteś jakiś głupi. Może jeszcze wynajmij prywatnego detektywa. Twoja zazdrość jest po prostu okropna, nie mogę tego słuchać. Ale mówię ci, on może być jakiś niebezpieczny. Mówię ci, z nim coś jest nie tak. Serio, powinnaś na niego uważać. Ty i dzieci. Nie pozwolę, aby dzieci się z takim kimś zadawały przecież. A, na szczęście ty się z nim już mniej zadajesz. To ty pierwszy znalazłeś sobie kochankę. Daj mi spokój. Jakub to porządny człowiek, porządny typ. I wiem, że on na pewno by mnie nie zdradził. Ależ on mnie denerwuje, ależ on mnie drażni. Chodzi mi oczywiście o mojego byłego męża. Ciągle coś gada, ciągle coś knuje. Już nie mogę tego słuchać. Nie myślam, wymyślam. Jasne, że nie wymyślam. Ja tego tak nie zostawię. Muszę chronić moją rodzinę. Co z tego, że jestem po rozwodzie? I tak cały czas o nich dbam. Moje dzieci, moje biedne dzieci. Z kim też ona się zadaje?
Jak tak w ogóle można? Co jest grane? O rany! O nie! O nie! To on! A, Jakub tu idzie! Ej, co jest grane? Dobra, szybko się tutaj schowam. Udaję, że mnie nie ma. Tak, tak, będę dzisiaj na tym umówionym spotkaniu. Ale czy to jest jakieś pewne miejsce? Czy to już jest pewna inwestycja? Ha, wydaje mi się, że to są grube pieniądze, gruba przesada. No ale trudno, jeżeli ktoś chce, to proszę bardzo. No dobra, będę w umówionym miejscu. Tak, wieczorem. Wieczorem tam, gdzie zawsze. Nasza ulubiona restauracja. Obgadamy wszystko i umówimy. Tylko bez świadków na razie. Nikt, nikt się o tym nie dowie. Niech to na razie będzie jakaś nasza słodka, mała tajemnica. A teraz muszę iść znowu do banku. Znowu muszę wpłacić resztę pieniędzy. Wiedziałem! Wiedziałem, żeby się tu schować. Rany! To jest jakiś mafioza! To jest jakiś przestępca! On na bank oszukuje ludzi. O rany boskie, mafia! Co on sprowadzi na moją rodzinę? Nie wierzę! Najpierw mnie próbował wsadzić do więzienia, później kazał mi płacić grzywnę. Chce mnie po prostu zniszczyć. Ale ja, ale ja się nie dam! O nie, nie, nie. Dobra, wiem, co zrobię. Teraz cichutko, powolutku pójdę za nim. No nie, no już go zgubiłem. No był gdzieś tutaj. Dobra, chyba czas to zrobić. Idę do prywatnego detektywa. O rany, co za bałagan! Wszystkie teczki mi się tutaj pomieszały. O, gdzie to było? Gdzie to było? To chyba na tej kartce. O, o tak, tak! Tutaj mam dane, ostatnie bilingi. O, ta sprawa już jest zamknięta. Ewidentnie widać, że tutaj mąż zdradza żonę. Dzień dobry, dzień dobry. Czy to detektyw Alfred? O, to zależy, kto pyta. Nie każdemu od razu się przedstawiam. A może jestem zwykłym sprzątaczem albo superbohaterem? Yy, ja po prostu dzwoniłem i się umówiłem z detektywem Alfredem. Mam tutaj pewną sprawę. Och, to pan dzwonił. No dobra, co tam ciekawego mamy? Co tam, co tam? Proszę mi mówić, jestem ciekaw, uwielbiam rozwiązywać zagadki. Otóż chodzi o obecnego partnera mojej byłej żony. O, stara miłość nie rdzewieje. No słucham, słucham, co się dzieje, co takiego? Mam podejrzenia, że jej nowy partner to jakiś mafioza. Dziwne kontakty, mnóstwo pieniędzy, często odwiedza bank, nosi całe teczki i skrzynki, nie wiadomo z czym. Boję się o moją rodzinę. Nie chcę panikować, ale wydaje mi się, że on może sprowadzić na nie niebezpieczeństwo. Aż tak, hmm, brzmi podejrzanie i znajomo. Znajomo? A dlaczego? Dlaczego? Już kilka spraw takich miałem. Śledziłem, tropiłem, robiłem zdjęcia. Później się okazywało faktycznie, że to mafia. Cała rodzina wywieziona, zniknęła. Mafia załatwia takie sprawy po swojemu. Ale ja nie chcę, żeby to się stało z moimi dziećmi. Ja, ja jestem po rozwodzie, ale no dbam o moją żonę.
Nie chcę, aby coś złego się jej stało. O, o, on, ja już podaję dane. Ja chcę, żeby pan go śledził. Ja chcę, żeby pan mi wszystko o nim powiedział. Chcę, aby się wszyscy dowiedzieli, jaki on jest zły. Podejrzany. Chciał mnie wsadzić do więzienia, kazał mi płacić pieniądze, a teraz te podejrzane sprawy. Ja zaraz wszystko powiem, gdzie on mieszka, z kim się spotyka, no i jak go wyśledzić. Dobra, ale tym to ja już sam się zajmę. Prywatny detektyw zawsze jest na miejscu. Prywatny detektyw zawsze wie, co ma dobrze zbadać. Prywatny detektyw zna całą okolicę. O, najbardziej ekskluzywna restauracja. Dzień dobry, przepraszam, czy miał pan rezerwację stolika? E, przepraszam, ja tutaj planuję zjeść kolację. E, niedawno tutaj byłem, bardzo mi się podoba. Chciałam jeszcze zajrzeć, e, jaki macie repertuar muzyczny. Ja tylko na chwilkę wejdę, tylko na chwilkę. E, no dobrze. E, proszę później podejść, aby zarezerwować stolik. Żadna rezerwacja. Trzeba to zrobić szybko, natychmiast. O, widzę mojego podejrzanego. Faktycznie. Siedzi przy stoliku póki co sam. Dokumenty, telefon, jedzenie zamówione dla dwóch osób. Czyli niedługo będzie spotkanie. No i ta dziwna skrzynka. Wygląda podejrzanie. <laughs> Widzę, kto tam do niego się dosiada. Starsza pani, jakaś bizneswoman. O, też telefon, teczki. A kto to jest, kto to jest? Z daleka aż tak dobrze nie widzę. Będę musiał podejść nieco bliżej. O, o rany, o rany! Ja już wiem, kto to jest! O, wszystko jasne! O rany boskie, tyle czasu zastanawiałem się, gdzie jest ten człowiek, gdzie on się podział? A to jest on. Prawdziwa zagadka z naszego miasta została rozwiązana. A i teraz mi się to udało. Jestem pewien, jestem pewien, wiem już wszystko. Kto to jest? Co tam robi? I o co chodzi z tymi wielkimi pieniędzmi? Oj, ta sprawa musi zostać szybko, ale to szybko rozwiązana. Idę o tym poinformować mojego zleceniodawcę. No i co? Tak szybko pan się do mnie odezwał? Co tam udało się ustalić? Ja już się boję tego, co usłyszę. Skoro tak szybko udało się panu coś ustalić, to znaczy, że to jest okropny człowiek. No tak, po krótkich oględzinach spojrzałem tu i tam, popytałem, zajrzałem. Ja już wiem, kto to jest. No, przyznam szczerze, że szukam już tej osoby od kilku paru lat. Zawsze wiedziałem, że gdzieś jest w mieście. Zawsze wiedziałem, że coś się wokół niego kręci. Ale dopiero dzisiaj udało mi się wszystko ustalić. Brakuje mi jeszcze dosłownie kilku szczegółów, ale zaraz wszystko panu wyjaśnię. Ale ja się boję, boję się takich podejrzanych ludzi. A, boję się, że coś złego jeszcze na mnie padnie. Skoro pan go już tak długo szukał, to oznacza tylko jedno. To jest groźny bandyta. Nie, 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 niech nikt nic mi pan teraz nie mówi.
Jak to nie? Ja muszę to panu powiedzieć. Pan sam to chciał. Nie, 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 niech pan tego przy mnie nie mówi. Musimy to powiedzieć również przy mojej byłej żonie. Spotkajmy się jutro. Wszystkiego się dowie od razu od pana, a nie ode mnie. Mm, no dobrze, skoro pan tak woli, to okej. Tylko że jutro będę wolny dopiero po południu, nie od samego rana. Odezwę się do pana. Rany, o rany, tragedia! Wiedziałem, że coś jest nie tak z tym człowiekiem. Wiedziałem, że dlatego go tak nie cierpię. Skoro był tak długo szukany, to nie tylko ja go szukałem. O rany, oby tylko nic złego nie stało się moim dzieciom. Zrobię wszystko, zrobię wszystko, aby je ochronić. A on niech lepiej trafi do więzienia.